Znajdujemy się na ulicy Stanisława Pardyaka w Myślenicach. Dzisiejszy odcinek naszego filmu będzie poświęcony właśnie patronowi tej myślenickiej ulicy. Powiemy sobie, kim był Stanisław Pardyak. Stanisław Pardyak był z wykształcenia filologiem klasycznym i zasłynął jako jeden z najbardziej zasłużonych obywateli dla miasta Myślenice. Miał duże zasługi, zwłaszcza na początku dwudziestego wieku. To głównie dzięki Stanisławowi Pardiakowi udało się otworzyć w Myślenicach pierwszą szkołę średnią, a tą szkołą średnią było gimnazjum. Gimnazjum w Myślenicach otwarte tuż przed pierwszą wojną światową w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Oprócz tego Stanisław Pardyak był również gorącym patriotą, bardzo zasłużonym dla sprawy narodowej. I w czasie pierwszej wojny światowej Stanisław Pardyak był komisarzem wojskowym Legionów Polskich dla powiatu myślenickiego. I to głównie dzięki jego staraniom Myślenice stały się jednym z ośrodków, głównych ośrodków ruchu legionowego na początku pierwszej wojny światowej w Galicji Zachodniej. Stanisław Pardyak urodził się dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku w Myślenicach. W rodzinnym mieście uczęszczał do czteroletniej szkoły ludowej. Po jej ukończeniu kontynuował edukację w Krakowie, w Gimnazjum Świętego Jacka. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Pardyak zdał maturę i rozpoczął studia po maturze na Wydziale Filozoficznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Studiował na kierunku filologia klasyczna. Po studiach odbył jednoroczną służbę wojskową. Ta służba była zakończona złożeniem egzaminu oficerskiego. Po odbyciu służby wojskowej, po, po ukończeniu studiów Stanisław Pardyak wyjechał, wyemigrował. Zamieszkał przez kilka lat między innymi w Paryżu. Tam w Paryżu był prywatnym nauczycielem w rodzinie Czartoryskich. W latach dziewięćdziesiątych sporo podróżował po państwach Europy Zachodniej. Dzięki temu władał biegle pięcioma językami. Znał grekę, łacinę, język niemiecki, francuski oraz włoski. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku Stanisław Pardyak powrócił, wrócił do Krakowa i podjął pracę, zdobył posadę nauczyciela greki i łaciny W Gimnazjum Świętej, Świętej Anny w Krakowie. Stanisław Pardyak uczył w krakowskim gimnazjum przez prawie dziesięć lat. Natomiast rozpoczął Stanisław Pardyak na początku dwudziestego wieku starania, żeby w, rodzin-, w jego rodzinnym mieście, w Myślenicach, powstała szkoła średnia. No i udało się ten cel zrealizować. W tysiąc dziewięćset ósmym roku dzięki uchwale Rady Miejskiej w Myślenicach udało się otworzyć w Myślenicach właśnie gimnazjum. I dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset ósmego roku Stanisław Pardyak został pierwszym dyrektorem gimnazjum w Myślenicach. Był tym dyrektorem przez wiele lat, zarówno przed pierwszą wojną światową, jak i również po zakończeniu pierwszej wojny światowej. Stanisław Pardyak był organizatorem tej nowej szkoły, szkoły średniej, tego gimnazjum myślenickiego. Dzięki jego staraniom udało się również zbudować przed pierwszą wojną światową budynek bursy gimnazjalnej, która była jedną z siedzib właśnie myślenickiej szkoły. Oprócz tego Stanisław Pardyak był animatorem skautingu. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku, a więc tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej, Stanisław Pardyak dzięki jego staraniom udało, udało stworzyć się przy gimnazjum w Myślenicach drużynę harcerską. I wielu członków tej drużyny harcerskiej, właśnie myślenickiej, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, zaciągnęło się do oddziałów legionowych. Duże zasługi dla, dla miasta Myślenice Stanisław Pardyak oddał w czasie działań wojennych, w czasie pierwszej wojny światowej. Kiedy latem tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła pierwsza wojna światowa, kiedy wybuchła tak zwana Wielka Wojna, Stanisław Pardyak wszedł w skład Powiatowego Komitetu Narodowego i Pardyak został komisarzem wojskowym Legionów dla powiatu myślenickiego. I dzięki jego staraniom, dzięki staraniom dyrektora Myślenickiego Gimnazjum, Myślenice stały się właśnie jednym z ośrodków ruchu legionowego tutaj na terenie Galicji Zachodniej. W sierpniu do Myślenic zaczęli napływać rekruci, ochotnicy, którzy w przyszłości zostaną wcieleni do oddziałów legionowych i werbunkiem właśnie tych ochotników do legionów, sprawami werbunku zajął się Stanisław Pardyak w pierwszych tygodniach pierwszej wojny światowej.
Po pewnym czasie Stanisław Pardyak musiał ustąpić z funkcji komisarza wojskowego Legionów dla powiatu myślenickiego. Musiał ustąpić, ponieważ został wcielony do armii austro-węgierskiej. Został wcielony do takiej formacji, która nazywała się Obrona Krajowa. No i w tej formacji służył w stopniu oficera, służył w stopniu nadporucznika Armii Cesarsko-Królewskiej. Kiedy pierwsza wojna światowa dobiegła końca w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, Stanisław Pardyak powrócił do rodzinnego miasta, no i zajął się odbudową myślenickiego gimnazjum. Odbudow-, odbudował tą szkołę, czy zreorganizował ją jakby na nowo i pełnił funkcję dyrektora jeszcze przez osiem lat, do swojej śmierci, do lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Trzeba również pamiętać, że Stanisław Pardyak, oprócz tego, że był wybitnym pedagogiem, że był, że był dyrektorem gimnazjum w Myślenicach, miał również hobby charakterystyczne. Interesował się taternictwem oraz turystyką. Często organizował wycieczki. Uczniowie gimnazjum w Myślenicach ze swoim dyrektorem wyruszali na wycieczki w Tatry, w Beskidy, do Krakowa czy też do Wieliczki. Znajdujemy się na cmentarzu w Myślenicach, na cmentarzu położonym obok kościoła pod wezwaniem świętego Jakuba. I właśnie tutaj za nami, na tym cmentarzu, znajduje się grób rodziny Pardyaków. I w tym grobie rodzinnym spoczął Stanisław Pardyak. Stanisław Pardyak zmarł dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Zmarł w czasie jednej z wycieczek w Tatry. To była wycieczka zorganizowana przez niego na halę gąsienicową. I tak o jego śmierci napisała krakowska gazeta Ilustrowany Kurier Codzienny. W numerze dwusetnym te, tej krakowskiej gazety z dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku tak napisano o śmierci dyrektora gimnazjum w Myślenicach. Wczoraj podaliśmy wiadomość z Zakopanego o znalezieniu zwłok niestwierdzonego nazwiska turysty na Królowej pod Kopą Magury. Jak się dowiadujemy, wysłana ekspedycja stwierdziła, że są to zwłoki świętej pamięci Stanisława Pardyaka, dyrektora gimnazjum z Myślenic. Stanisław Pardyak, wracając z dłuższej wycieczki na ostatnim etapie, w drodze z hali gąsienicowej do Zakopanego, wskutek silnego przemęczenia doznał udaru serca i zmarł nagle. Stanisław Pardyak spoczął właśnie na tej myślenickiej nekropolii i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku dzięki staraniom władz miejskich Stanisław Pardyak został patronem jednej z ulic tutaj w mieście położonym nad Rabą.